Dzień dobry, Poznań. Cieszę się bardzo, bo znowu będę uczestniczyć w wspaniałych zawodach. Poznań Maraton. Tam z tyłu odbieramy zaraz pakiet startowy. Okolica bardzo dobrze skomunikowana. Tutaj wysiadłem z pociągu, a tutaj z tyłu od razu odbieramy pakiety startowe. Jest awaria, bo awaria musi być na wyjeździe. A jaka awaria? Ano, nie wziąłem peleryny. Peleryny magicznej, żeby nie zmarnąć przed rozgrzewką, ale nie ma co się martwić. Po prostu kupię tam gdzieś folię NRC w aptece. Z nowości na kanale, to tak jak Wam pokazywałem na Facebooku, nowa kamera wjechała na kanał i nią dzisiaj, jutro cały będzie reportaż biegowy. Już teraz nią nagrywam. Jestem ciekawy, czy widzicie różnicę. Ja widzę różnicę, dlatego postanowiłem zmienić. O tej kamerce będzie osobny na pewno materiał. Od startu jestem dosłownie chwilunia. Muszę podziękować wiadomo komu. Dzięki za tą miejscóweczkę mega blisko startu. Fajnie lokalizacyjnie, bo o, tu mam aptekę, ale ta chyba jest nieczynna. Jest żabka. Bo generalnie im bliżej jesteście miejsca startu, tym bardziej jesteście wypoczęci. No chyba że szwendacz się załączy i dzisiaj będą jakieś spacery, ale nie, nie będzie szwendacza. Generalnie jest fajnie, chłodno, pochmurnie i tak raczej zostanie. Na szczęście nie będzie padać, bo jak Poznań to tradycja, że coś lubiło przykropić, popadać nawet mocniej, więc na jutro raczej nic takiego nie będzie. Oczywiście chmurki są, ale to super. Ogólnie szykuje się wyborna pogoda. Sukces, jest folia 13,50, no ale bez tego na krótkie ramionczka się rozgrzewać to była masakra. Dobra, lecimy odebrać pakiet. Przez teren targów idę. Tutaj są hale. Zrobimy takie przejście po prostu skrótem, ale ładnie to wygląda. A zobaczycie dalej. Jak będziecie kiedyś w Poznaniu, to odwiedźcie tą miejscóweczkę.
Bo dosyć ciekawie wygląda, tak jakby zmodernizowane to miejsce jest. Takie rzeźby też mijamy. A teren tak wygląda. Można sobie tutaj pochodzić. No jest trochę płyt betonowych, jak to wszędzie bywa. No ale jakaś koncepcja jest tu zrobiona. Tyle razy tutaj byłem i nigdy aż tak daleko nie doszedłem. No może dlatego, że nie miałem w tym miejscu miejscówki, a później no to człowiek to już nie chodzi po bieganiu. W ogóle jest to moje trzecie spotkanie z maratonem poznańskim. Bardzo się cieszę. Uwielbiam Poznań. Uwielbiam biegać tutaj. Super jest to wszystko zorganizowane. Generalnie historia <laughs> tego wyjazdu jest dosyć skomplikowana. Miałem na początku jechać, zrezygnowałem, oddałem pakiet, sprzedałem. Później znowu kupiłem, bo jednak postanowiłem, że jadę. I sprzedałem i znowu kupiłem. No w ogóle koszmar. Początkowo chciałem jechać, bo chciałem Pegaza już zaliczyć tą całą serię, ale też, że lubię Poznań, po prostu lubię tutaj być, biegać. Później <laughs> jednak się rozmyśliłem, znowu kupiłem, no i tak w kółko, ale ostatecznie zdecydowałem się pobiec, dlatego że nie pobiegłem Biegnij Warszawo, więc zrobiłem sobie taką lukę. Nie było już 3 tygodni biegania non-stop, no i postanowiłem, że będę. Odbieramy pakiet tam za mną. Jakieś fontanny kolorowe nawet. Jakieś takie malutkie, cieniutkie jeziorka. Chwilą dzieci biegały i dzisiaj też na piątkę były zawody. Więc tak naprawdę można by dzisiaj piąteczkę na spokojnie pobiec, a jutro maraton. No jak słyszycie, jest wiatr. Jedynie co to jutro wiatr może trochę przeszkodzić na jakichś otwartych przestrzeniach. Jesteśmy, taka wielka otwarta przestrzeń i wchodzimy tam do środka, do hali. Jak to zawsze bywa na zawodach, mamy mnóstwo różnych expo.
Takie pytanie, że ja nie
Duże zamieszanie jest, ale też fajnie, bo na głowę nie pada i nie jest zimno. Oczywiście coś można kupić na ostatnią chwilę. Tutaj prawdopodobnie jakaś gra, zabawa jest. No spory, spory kipisz. Tutaj coś tam można jeszcze zjeść.
A tam bistro będzie poczęstunek jutro. A tutaj stanowisko Pegazów. Jutro po biegu oglądajcie jeszcze, co dalej będzie po biegu, bo będę odbierał któregoś Pegaza. Tak wyglądają.
Rozmawiam z biegaczami, sami biegamy, to
Złoto, platyna, srebro, brąz. W ogóle tematem przewodnim są ziemniaki, pyry. I zobaczcie, <laughs> jaka tutaj jest łamigłówka, jaka zabawa. Trzeba wytypować, ile w środku jest właśnie załadowanych. No generalnie kawał expo tu jest. Naprawdę jest co wybierać, co zwiedzać, co patrzeć. No i tak jak powiedziałem, przede wszystkim jest to na hali. Nic tu nie wieje, nic nie kapie, jest super. My będziemy tam dalej jutro wchodzić do nasze strefy. Tam dalej właśnie, tam gdzie ten grawer, to my tam będziemy się szykować. Chodźmy zobaczyć kolekcję. No kolekcja w Poznaniu to jest kolekcja, no. U mnie w Warszawie to kolekcja, no nie nazwałbym to kolekcja. Zobaczcie, na przykład na ramionczka. No i wszędzie jest ta tematyka właśnie ziemniaczana. Zobaczmy dalej. Widzę, że też można sobie z poprzednich zawodów dokupić. O, i nawet taka bawełniana. I nawet bluza. To jest super. Nie wiem, czy się kiedyś doczekam w Warszawie kolekcji. Co prawda, na przykład ta to nie jest jakoś jakościowo genialna, bo to jest taka jak na przykład z chomiczówki. No ja się osobiście w takim... To nie jest jakaś mega taka techniczna. No może komuś to pasuje. Ja na przykład w takiej strukturze się pocę. No i taka. Ogólnie fajny patencik, naprawdę super. No i na ramionczka. No i koszulka. Ta, co można było w pakiecie kupić. No i nawet jest plecaczek. <laughs> No super sprawa. Chociaż powiem wam, no nie no, lepsza jest. Jest lepsza, widzicie? Pod światło takie ma dziurki. Jest lepsza od koszulki chomiczówki, ale to o tej mówię. Bo jakbyśmy wzięli tą, to ta już jest taka zwykła jak, nie wiem, lajkra. Nawet jest kurtka.
Kurtka taka wiatróweczka. Po prostu. Pakiet odebrany, a nawet dwa pakiety. Dwa pakiety, bo dla kolegi. Co muszę powiedzieć i znowu podkreślić na plus, i że warto tu przyjeżdżać, że jest po prostu wszystko bez problemu. Wyciągnąłem kod QR, oczywiście swój dałem. Dali mi wszystko to, co zamawiałem bez koszulki. Ale co jest jeszcze większym plusem, dałem kod QR kolegi i nic więcej nie chcieli. Żadnego drukowania, żadnego podpisywania, żadnych oświadczeń. Nic po prostu, nawet nie dotknąłem żadnego tabletu, żeby cokolwiek podpisać. Po prostu kod i tyle. I inne miasta, które nie są tak rozwinięte w wydawaniu pakietów, czy nawet przepisywaniu, bo jeszcze o przepisaniu muszę powiedzieć. Żeby przepisać, wchodzicie w swój panel, po prostu robicie tam przepisz i tyle na jakiegoś zawodnika. No mega <laughs> łatwizna, prościzna i ja sobie życzę, żeby tak było wszędzie na każdych zawodach. Jest tak łatwo, że nawet nie musiałem pokazywać swojego dowodu osobistego. Chodźcie, zobaczymy, co w tej torbie pyrowej jest.
Jest i oto pakiet startowy. W pakiecie oczywiście musi być numer startowy. Numer startowy, już widzę pewną nowość, ale to za chwileczkę. Nie ma plastikowych naklejek na depozyt. Odrywacie po prostu tą stronę i przyczepiacie do swojego bagażu, do swojego depozytu. M40, posiłek po biegu. Tutaj do spożycia pewne rzeczy. Strefa B. No i z tyłu mamy chip. Tak, to jest nowość. Chipy zawsze były, przynajmniej w zeszłym roku oglądałem wideo swoje, to chip był mocowany do buta. Tym razem jest tutaj. Świetnie, bo do buta to no mi po prostu przeszkadzało. Trzeba było wiązać trochę mocniej, trochę lżej. Sznurowadła, no to uwierało, kiepsko było. Co mi się nie podoba, to wielki numer startowy. Zobaczcie, jaki on jest ogromny. Jest przeogromny. I ta płachta dynda, lata. Nie wiem, czy nie zrobić innego patentu i na grafki po prostu przyczepić. Ale z drugiej strony nie będę miał gdzie żeli wsadzić. Więc no żagiel jest przeogromny. No tutaj w środku właśnie był ten numer. W środku są jeszcze Agrafki, bezalkoholowy napój, makaron. Makaron taki w ogóle dziwny, taka dziwna strukturka. W ogóle takiego to jeszcze nie jadłem. No i ulotki, gazeta. Tutaj, że będzie 25-lecie za rok. Jakieś zaproszenie na zawody. No i te rzeczy były oczywiście w torbie. Widzicie? 24. No i motyw przewodni pyry. W ogóle był konkurs na Facebooku. Organizator się zapytał, jak ma wyglądać koszulka. No i ludzie wybrali koszulka z pyrami. Co sądzę o pakiecie? Słabiutko. Też szybko zobaczyłem, co było rok temu. To jeszcze był kremik i był baton. <laughs> O cenie nie będę mówić, bo musiałem kupić na ostatnią chwilę. Znaczy na szczęście nie w dniu startu. Chyba też można kupić i wtedy w ogóle cena jest masakryczna. No ale zapłaciłem więcej. No co poradzić? Po prostu człowiek musi się zapisywać bez żadnego gadania. Są zapisy, trzeba się zapisywać. Pakiety są wtedy najtańsze, a nie na ostatnią chwilę, czy pobiegnę, czy nie pobiegnę. No na przyszły rok to tak, na pewno Kraków, na pewno Warszawa i na pewno Poznań. Te trzy biegi maratońskie muszę pobiec. A być może jeszcze jakiegoś Pegazika złapię. Jak nie tym razem platynę, to może złoto? No nie no, złoto to 3-0 trzeba by złamać. Ale dobra, morał jest taki, że trzeba się zapisywać wcześniej. No to co? Do jutra.
Dzień dobry, niedziela, 12 października 2025 i lecimy na start. No jak widzicie, jest pochmurnie, pewnie tak zostanie i to mi się podoba. Czy jest zimno? No nie do końca, 10 stopni to dla mnie nie jest zimno, ale nie marudźmy, mogłoby być gorzej, na przykład ulewa. Jaka strategia na dzisiaj? No myślę, że ustawię sobie 3:25 Pace Pro. Takie mam wskazania z Garmina, niby tyle powinienem dać radę. No z doświadczenia z maratonu warszawskiego miałem zapas, biegłem mocno i później tendencja była malejąca, więc szaleć na platynowego Pegaza no to nie w tym roku, może za rok. No jakby trzeba <laughs> mierzyć swoje siły. 3:25 ustawię. Jak wyjdzie 3:40 będzie też spoko. Jak wyjdzie 3:28 też spoko. Jakby, tak jak powiedziałem, trzeba w trakcie biegu po prostu na bieżąco reagować.
No i jesteśmy na hali. Tak to właśnie wygląda.
Tak, jeżeli nas słyszą ci wszyscy, którzy będą dopingować wzdłuż trasy, bardzo was prosimy, żebyście
Robimy rozgrzewkę. Oczywiście głośno, jak zwykle.
nie zostawiali żadnych toreb, plecaków, siatek wzdłuż płotu.
No i tutaj rozgrzeweczka.
Raz, 1, 2.
Ustawiony plan. No, zobaczymy, jak to będzie. Na razie chłodniutko. Nie wiem jak później. Na razie zobaczcie, jak jest wąsko. Zobaczymy, czy kamera da radę, bo nie brałem jej takiego powerbanka. No zobaczymy. Fajny budynek. Jak to teraz 8 sekund przewagi. Jakieś zbieganie. Słabo, bo się biegnie no taką kostką brukową. Trzeba uważać. Jakieś chodniki wyrastają też. Zapasu za bardzo nie chcę budować, bo i tak mam ustawione 3,25. To i tak jest mega mocno, więc będę biec tak na granicy tego 3,25. Pierwszy podbieg był. Przez most biegamy. Jak ci forma? No zobaczymy. Coś delikatnie tak jeszcze nogi po Warszawie czuję. Jeziorza Malta. Zaraz będzie 5. kilometr. 3 sekundy zapasu, ale <laughs> no wątpię, żeby 3,25 weszło. No, cały czas kółeczko robimy dookoła jeziora.
Tak. Tylko jeszcze tutaj do zoo, nie?
Na fladze powinniśmy mieć 29,09.
O, kolega będzie na filmie, bo akurat się nagrywa.
Dobra, pozdrowienia dla wszystkich biegaczy, ale pozdrawiamy tutaj okolice Sąpolna, skąd pochodzę. Że jesteśmy tutaj trzyosobową drużyną.
Oj, super.
Ja ci tutaj
Ładne widoczki. Fajnie wieje. Mocny podbieg.
I znowu podbieg. Trzeba będzie te 3,25 odpuścić. Jeszcze raz podbieg. No ładnie. Do zoo wbiegamy. 12 sekund straty. A tutaj już wracają. No generalnie czuję, że to nie jest dzień na życiówki. Nie ma tej lekkości w nodze. Chyba że jakoś magicznie najdzie. Dobrze, że na 3,20 nie postanowiłem cisnąć. W Warszawie może by się udało, ale tutaj dużo przewyższeń. Oj, zobaczcie, co tu siedzi. No i znowu mamy podbieg.
Dobra, bo tak trochę mi się wykręcają.
No te podbiegi siadły, ale z tego co pamiętam, to na początku są, a później w miarę płasko, więc się okaże. O, ale siadło trochę w nogi. Już pod górkę. Nie no, Warszawa to można powiedzieć, że jak u patelni. Zbieganie i uciekamy z zoo. No generalnie 49 sekund straty, ale to nie o to chodzi. Robić po prostu swoje i nie zachetać się. Jak ktoś ma debiucik w maratonie, to te podbiegi fajne zaskoczenie. Pamiętam warszawski w 22 to pod Sobieskiego się wbiegała na początku. Wszedłem w dobry rytm. 4,50, 158 tętno, więc tak jest bezpiecznie. I znowu pod górę. Górę. Ale na wykresie to będzie, zobaczcie, po podsumowaniu. No ten Poznań to wyciśnie ze mnie. 13 kilometr. Oczywiście strata będzie się pogłębiać, ale na chillauciku Pegazika odebrać srebrnego i do domu. W ogóle myślę, że puszczenie zawodników przez zoo to jest słaby pomysł. Były tam tabliczki, żeby nie rozmawiać głośno, no ale jednak jakiś hałas stworzymy. Słaby pomysł przez zoo. Dobra, fajnie mi się biegnie, jak odpuściłem ściganie. No ale piąteczki z dzieciakami zbijam. Tam toalety były zamknięte na trytki. Podszedłem do obsługi, do sędzi, żeby tam coś zrobili z tym. No i momentalnie ekipa się zjawiła i otworzyła. No jakieś zapomnienie, zaniedbanie, nie wiem, może ci od to i to i powinni to otworzyć. No nie wiem, ale szybko zareagowali. 11 kilometr, tu jest szerzej, Czy coś mnie boli? W zasadzie może trochę kolana. Na pewno odpocznę tydzień. Tydzień jak nic po tych zawodach. Tereny zielone, znowu jakieś koło wody. No wolę zdecydowanie, jak jest gorzej pod koniec niż gorzej na samym początku, bo człowiek wypompuje się. Tak jak teraz. No mocno mi weszło w nogi, w kolana. No i zwalniam po prostu już. 18 kilometr i szocik musi być wzięty. No słaby dzień dzisiaj. Podbieg. Teraz pod wiatr. I to tak naprawdę mocny. 20 kilometr. Myślę, że gdzieś w okolicach 3:35 wpadnę, patrząc na to, że jednak spada ta energia. I znowu tutaj podbieg mamy. Połówka zrobiona. Ogólnie to już nie patrzę na czas, żeby po prostu dobiec. No jest słabiutko. Do 30. Non stop podbiegi. Mam wrażenie, że cały czas gdzieś podbiegamy. No a 5.0, 5.10 zwolniłem, bo no strasznie te podbiegi mi dojechały. No nie jest to szybka trasa. Z plusów to chyba będą 2 punkty z kolą. Z kolą. Czekam na to. Z plusów pochmurnie. I pociąg mam o 13:44, więc <laughs> mogę na luziku biec. 30 niedługo. No walczę na maksa, żeby się nie zatrzymać. Już beton jest. Niewyspanie na pewno też odbiło się. Dwie noce nie mogłem spać. Jakiś stres, tętno podwyższone, adrenalina. Koszmary też mi się śniły. Nawet na Garminie HRV na czerwono weszło. Więc jakby sen też tutaj mi się odbił na ten bieg. 30 minięta. No tak 5, 15, 5, 10 biegnę. Spokojnie. 31. No jest już grubiutko. Najważniejsze walczyć i stanąć dopiero wtedy, jak już naprawdę będziecie zmuszeni. Jeszcze dycha i tu jakaś prosta. No teraz utrzymać te tempo 5:10, 5:15 i będzie gitarka. No męczyła mnie strasznie ta droga. Mam wrażenie, że non stop jest pod górkę. Jeszcze na pewno przez stadion będziemy wbiegać. To myślę, że niedługo. Jest chyba kola. Była kola izowoda. Napiłem się, nawet stanąłem na minutkę, żeby nie rozchlapać tego wszystkiego, żeby powietrza nie nałykać. No i walczę. Ale już jest tak słabo. Tak mi się dłuży ten czas. Znowu jakieś zawrotki.
39,5. 40 i 3 godziny 24.
Wielkie, wielkie brawa dla nich. Są nasi wspaniali pacemakerzy. Paweł, tutaj, a tutaj na 3:30. Biegnie Marek i Dominik. Prowadzą was wszystkich na 3:30. Więc wracając właśnie do myśli,
Ręce w górze, słuchajcie, ręce w górze, dokładnie namawiają jeszcze raz do dopingowania. Ten doping im się po prostu należy, jako nagroda za dzisiejsze osiągnięcia. Mamy pacemakera, słuchajcie, i tylko należy mi się domyślać, na jaką to jest biegaczki są najważniejsi bohaterami dnia.
Dziękuję. Zaraz odbieram Pegaza. Tam z tyłu. Dobra. Zaraz będzie sreberko.
Ja zrobię fotę i zaraz. To poprosimy srebrny medal. A, nie mam jak.
Tak, no.
Tak.
A, no, dziękuję. Dzięki, dzięki. No dobra, tak od razu powiem szczerze, że na świeżo. Medal jeden tak wygląda. I tak. No motyw oczywiście pyry. No i tutaj mamy Pegaza. Pegaz srebrny z grawerkiem opcjonalnym. Ogólnie trasa mnie wykończyła. Początki, podbiegi normalnie jak na ultra. Zobaczcie sobie na wykresie. Trasa bardziej krajoznawcza, turystyczna, żeby pokazać Poznań. Mi osobiście na bieganie to się bardziej podobała ta stara. No nie podobało mi się to, że przez zoo biegliśmy, mimo to, że no były takie znaczki, żeby nie rozmawiać, czy no nie gadać jakoś tam głośno. To i tak biegliśmy, no to zwierzaki słyszały ten tupot nasz. Więc no nie jestem za tym, żeby wkraczać na takie przestrzenie zwierząt.
Czas nawet dobry mi wyszedł, 3:33 chyba z jakimś hakiem, już nie pamiętam. Nie dało rady tego ściąć. Po prostu nie dało rady. Te podbiegi na początku mnie wykończyły. Wziąłem wszystko, co miałem, żele, szota kofeinowe i tak dalej. No, może i dałoby radę z minutę przycisnąć, ale po co? I tak nie miałbym platynowego Pegaza. Trasa absolutnie nie na szybkie bieganie. Bardzo gdzieś tam było wąsko, żeby po prostu się przebiec. Natomiast Poznań, jak to Poznań, wszystko tip-top. Bardzo mi się podobało. Do zobaczenia. Hejka.